W tej lekcji będziemy się starali stworzyć realistyczny cień dla elementu. Będę chciał Wam pokazać cały proces, jak taki efekt uzyskać. Cześć, mam nadzieję, że macie się dobrze. Ja nazywam się Michał Sosnowski i zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Webflow Shadows. Dzisiaj zajmujemy się cieniem realistycznym. Ponieważ jest to bardziej taka sprawa, którą trzeba po prostu przećwiczyć wiele razy i na zasadzie prób i błędów nauczyć się, jak uzyskiwać dla danego layoutu taki efekt, jaki chcemy, to będę chciał Ci pokazać tylko pewien proces, jak tymi opcjami zarządzać, aby uzyskiwać taki efekt, jak chcemy, jak te opcje wpływają na nasz cień. Wcześniej przygotowałem w Webflow już taki layout, na którym będziemy sobie mogli to poćwiczyć. Specjalnie przygotowałem tutaj to w ten sposób, aby środkowa karta była ciemniejsza, dlatego że różnokolorowe karty mogą sprawić pewnego rodzaju trudność. Zauważ, że powierzchnie, które są wyżej, czyli bliżej światła, są z reguły mocniej oświetlone, więc jaśniejsza powierzchnia będzie zawsze dawała wrażenie, jakby była trochę wyżej. Jeżeli będziemy chcieli wyciągnąć tą ciemniejszą powierzchnię, będzie to trochę trudniejsze niż w przypadku, gdyby layout był odwrotny. Możemy najpierw spróbować taki layout odwrotny. Skasuję tutaj tą klasę i dodam ją do tych dwóch pozostałych. Ona nam pokolorowała te dwa layouty. I teraz spróbujmy dodać cień do tej środkowej, która jest jaśniejsza. Powinno być to dosyć proste, dlatego że ona sama z siebie będzie już wyglądała, jakby była wyżej, z powodu tego, że ma jaśniejszą powierzchnię. Przechodzimy sobie do Box Shadows, dodajemy sobie cień pierwszy i myślę, że będziemy chcieli go dosyć mocno oddalić, więc ja tutaj wpiszę wartość nawet 30 pikseli. Oczywiście teraz cień dodał mi się do wszystkich moich kart, dlatego że robię to na klasie card, która jest dodana do wszystkich moich elementów. Dlatego na tym elemencie będę musiał dodać jakąś klasę. Na razie damy po prostu shadow i teraz mogę dodać swój cień, będzie on już tylko dla tej karty i ponownie 30 pikseli. Następnie blur zwiększę do powiedzmy nawet 60, może nawet 80 pikseli i teraz będę chciał zmienić kierunek padania mojego cienia na 180 stopni. Następnie zmniejszę jego rozmiar, myślę, że nawet o 20 pikseli i przejdę do jego kolorowania. Wybiorę sobie ten kolor, który mam na tej karcie, a następnie pod kątem do prawego dolnego rogu przyciemnię go tak, aby miał trochę tej barwy z tej mojej karty, ale był blisko czarnego. Myślę, że coś koło tego. I teraz mogę za pomocą opacity trochę zjechać i już moja karta jest wystająca względem pozostałych. Przejdźmy sobie do podglądu. Wygląda to w ten sposób. Teraz wróćmy z powrotem do edycji. Dodam jeszcze jeden cień do tej karty. Przechodzę do Box Shadows i tym razem dystans dam na 0. Blur dam bardzo duży, myślę, że nawet 130 pikseli. Następnie przejdę do koloru i ponownie wybiorę sobie kolor mojej karty.
Zjadę nim do prawego dolnego rogu, bardzo blisko, chcę naprawdę, żeby był blisko czarnego, a następnie zmniejszę opacity tak, aby wyglądało to bardzo naturalnie i aby ten cień był troszeczkę mniej wyraźny niż ten cień, który dodałem wcześniej, ten cień na dole, więc mogę zjechać na przykład do zera i po prostu powiększać, aż zobaczę, że on się trochę pojawia. Ok, pojawił mi się trochę. Myślę, że jeszcze zwiększę blur do 160. Chcę, żeby ten cień naprawdę tutaj dosyć daleko zajeżdżał. I jeszcze raz troszkę zwiększę opacity. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. Myślę, że tak będzie ok. I przejdźmy do podglądu, zobaczmy, jak to wygląda. No i w tym momencie nasza karta wystaje nam z layoutu. Jeżeli zwrócisz uwagę, to zobacz, że ta karta jest tu delikatnie zaciemniona przez cień, ale ta już nie. Przez to wystawanie tej karty nie wygląda do końca naturalnie. Dlatego będziemy musieli sprawić, aby ta karta też była zacieniana przez ten cień z karty środkowej. Mogę to zrobić w ten sposób, że wybieram tą kartę, na której ustawiałem cień. Przechodzę do opcji Position i wybieram Relative. I już powinno to zadziałać, już mi zaciemniło tą kartę. Dodatkowo dla pewności mogę Z-index nadać 1. Dzięki temu moja karta będzie w layoutie wyżej niż ta karta, która jest po niej. Teraz przechodzę do podglądu i zobacz, że w tym momencie wygląda to już lepiej. W tym momencie całkowicie moja karta wystaje z layoutu. Ok, wróćmy sobie do naszego layoutu. Teraz cofnę wszystkie zmiany. Jesteśmy z powrotem w punkcie początkowym i teraz spróbujemy to samo zrobić dla tej fioletowej karty. Ponieważ jest to dokładnie to samo, to cień nadam w przyspieszeniu. Ok, zobacz, że tutaj pojawił się dokładnie ten sam problem. Ta karta jest zaciemniana przez cień, a ta nie, więc mogę przejść do tej karty i ponownie w sekcji Position wybrać Relative i dodać jeszcze Z-index 1 dla pewności i już ta karta też jest zaciemniana przez ten cień. Przejdźmy do ustawień tej karty, pokażę Ci szybko, jak ustawiłem cienie. Pierwszy cień ma size minus 30, blur na 80 i dystans na 50 i kolor wybrany z palety tego fioletowego i opacity na 45. Drugi cień, ten oplatający, dystans 0, blur 130 i tutaj mamy kolor znowu z palety fioletowego i opacity na 39. Teraz jeżeli nie chciałbym tego cienia oplatającego takiego mocnego lub w ogóle bym go nie chciał, może na razie dajmy, żeby był on niewidoczny. Chcemy zostawić tylko ten cień tutaj na dole, a mimo wszystko chcielibyśmy, żeby tutaj na tych kartach było widać, że mamy tutaj kartę, która jest wyżej od nich i jakiś tam minimalny cień rzuca, to możemy też to zamarkować cieniem wewnętrznym na tych kartach. Przechodzę sobie do karty numer 1, dodam jej klasę card 1, OK. I teraz dodaję do niej cień. Zmieniam na cień wewnętrzny, ustawiam jego kąt padania na 270 stopni. Teraz dystans zwiększam sobie, myślę, że nawet do 40 pikseli. Blur zwiększam też do 40 pikseli, niech tak będzie.
I minus 40 pikseli na size. Zobaczmy, czy załatwi sprawę. Tak, myślę, że jest fajnie. I teraz jeszcze to, co chciałbym zrobić, to zmniejszyć opacity, tylko najpierw wybiorę odpowiedni kolor i zjeżdżam opacity naprawdę mocno. Właściwie zjeżdżam do zera i w momencie, kiedy jestem w stanie delikatnie zobaczyć, że zaciemnia mi się ta strona, to już zostawiam. Musi być to prawie niewidoczny efekt, musi być bardzo subtelny. Ok, myślę, że jest w tym momencie w porządku. I teraz kolejną rzeczą, którą mogę zrobić, to dodać delikatny cień do tej karty, tak aby zaimitować, że jest ona bliżej mojego tła. Dodaję sobie cień i powiedzmy, że dystans sobie ustawimy na 5 pikseli, tak żeby ten cień był bardzo delikatny. Blur ustawimy sobie na 10 pikseli, tu mieliśmy mieć 5 i powiedzmy, że size zmniejszę tylko o 3 piksele, następnie zmienię jego kąt padania na 180 stopni, może jeszcze troszkę size zmniejszymy, może niech to będzie 10 pikseli i wtedy dystans zwiększymy do 10 pikseli w ten sposób, ok, mamy tam bardzo delikatny cień, zmieniam jeszcze jego kolor, wybierzemy sobie z palety niebieskiego ponownie i zjadę jeszcze jego opacity, ale ponieważ ten cień jest bliżej, to będzie on troszkę ciemniejszy, dlatego mogę to opacity zostawić nawet na 65%. Ok, myślę, że nasz cień jest gotowy. Teraz kolejną rzeczą, którą mogę zrobić, to po prostu skopiować tą klasę card1 i dodać ją na karcie 3. Ok, teraz zduplikuję tą klasę i zmienię jej nazwę na card3. Ok. I teraz mogę zedytować ten cień wewnętrzny, tak aby jego kąt padania był tym razem 90 stopni, żeby padał od tej strony. Ok, reszta ustawień jest w porządku, nasz cień pada pod kątem 180 stopni, ten tutaj na dole, więc to może zostać. I teraz mogę za pomocą tego cienia zewnętrznego jeszcze dopracować ten efekt. Będę chciał trochę zmniejszyć ten blur. Myślę, że tak do 100 pikseli może. Zobaczmy, może jeszcze troszeczkę go zmniejszę do 90 pikseli. Następnie będę chciał zmniejszyć rozmiar tego cienia. Może niech to będzie minus 20 pikseli. Przyciemnię sobie trochę, żeby zobaczyć w ogóle, jak ten mój cień się zachowuje z takimi ustawieniami. Więc teraz mam przyciemniony i zobaczmy, jak będę zmniejszał to jeszcze, jaki to mi da efekt. Może jeszcze zmniejszę do 50 i zwiększę ten blur do powiedzmy 120 pikseli. OK. I teraz mogę jeszcze delikatnie zmniejszyć opacity, tak żeby to był bardzo delikatny efekt. Właściwie mogę zjechać do zera i zobaczyć, w którym momencie będę widział, że on się pojawia. O, w tym momencie już się zaczął pojawiać. Myślę, że jeszcze przejadę do 40% i mój cień jest gotowy. Zobaczmy, jak wygląda na podglądzie. I w tym momencie mamy dwie karty, które są bardzo blisko tła i jedną, która jest wysunięta na przód. W ten sposób za pomocą cienia wewnętrznego i zewnętrznego możesz uzyskać naprawdę fajny efekt i pobawić się trochę tym, na jakich poziomach mają znajdować się twoje elementy. Możemy jeszcze spróbować jedną rzecz zrobić. Możemy spróbować zaimitować tutaj schodki. Ta karta będzie najniżej, ta będzie po środku i ta będzie najwyżej. Może do tego celu spróbujemy tą kartę zrobić tak, aby była również biała, tak jak pozostałe.
A właściwie jasna, nie jest to dokładnie biały. I teraz, aby to zaimitować, musimy na tej karcie dodać cień, który będzie troszeczkę wyższy od tej. Dodamy sobie tą klasę card 1 z tej pierwszej karty. Ok, mamy ją i teraz sobie ją zduplikujemy i nazwiemy ją card 2. Ok, mamy to gotowe. Teraz przejdę sobie do ustawień cieni na tej karcie. Więc tak, zostawię sobie ten cień padający z prawej strony, dlatego że pamiętam, że ta karta będzie nad tą kartą, więc będzie rzucała ten cień, więc sobie zostawię ten cień wewnętrzny, ale przejdę do cienia zewnętrznego i go zdecydowanie zedytuję. Pierwsze co zrobię, to zwiększę dystans do 20 pikseli i zmniejszę rozmiar do 20 pikseli. Chcę, aby mój cień był trochę mniejszy na szerokość, żeby fajnie zaimitować jego odległość od tła. Myślę, że jeszcze mogę zwiększyć dystans do powiedzmy 30 pikseli i minus 30, jeżeli chodzi o rozmiar. Ok, teraz blur zwiększę do 40 pikseli. Na razie tak próbuję, będę sprawdzał, co faktycznie będzie dobrymi ustawieniami. Może tutaj zmienię z powrotem na 20 i tutaj na minus 20. O, może w ten sposób. Ok, mam już tutaj zaimitowany trochę większe oddalenie od tła. I kolejną rzeczą, którą będę chciał zrobić, to dodać jeszcze cień zewnętrzny oplatający. Zmieniam dystans na 0. Blur myślę, że dam nawet 60 pikseli. Tak, jest ok. Teraz zmniejszę jego rozmiar na minus 20 pikseli. I teraz jeszcze opacity zjadę, myślę, że do 30%, tylko najpierw zmienię jeszcze jego kolor w ten sposób, ok. I opacity, tak jak mówiłem, myślę, że do 30% będzie ok, może nawet jeszcze trochę, do 14, 15, coś takiego. Dobra, w porządku. No i na razie zostawmy. Jeszcze pewnie będę to korygował, jak dorobię tą kolejną kartę. Teraz na tej kolejnej karcie będę musiał dodać jeszcze większy ten efekt. Cienia wewnętrznego nie będę potrzebował, dlatego że ta karta jest najwyżej, więc go usuwam. Ok, już mi się rozjaśniła ta karta. Teraz mogę przejść do cienia zewnętrznego. Będę chciał zwiększyć jej dystans do 40 pikseli, to na pewno. Tutaj damy również minus 40 pikseli. Tutaj myślę, że możemy się pokusić o 60 blur, może nawet więcej, może 80. Przechodzę sobie do opacity tego cienia i jeszcze trochę je zmniejszam. Ok, w porządku. Teraz sobie dodam jeszcze jeden cień oplatający. Myślę, że tu możemy wpisać nawet 130 pikseli dla blura. Dystans dajemy na 0. Przechodzę sobie do koloru. Muszę ustawić mój granatowy ciemny, ok, jest w porządku i jeszcze trochę zjadę z opacity. Myślę, że do 20, może 15 pikseli. Ok, w porządku. Myślę, że mam to gotowe. Jeżeli pamiętasz, na początku lekcji mówiłem Ci o tym, że karta najwyższa będzie najbardziej oświetlona, ta niższa będzie trochę zaciemniona i tak dalej, i tak dalej. Możemy spróbować to zrobić. Przechodzimy sobie do koloru każdej z kart. Przechodzę do pierwszej karty i mamy tutaj nadany ten kolor. Spróbuję go delikatnie zaciemnić, więc zjadę dosłownie minimalnie w stronę ciemniejszego koloru. Na tej karcie również minimalnie go zaciemnię.
Musi to być naprawdę minimalne, tak aby ta różnica nie była jakaś drastyczna. I w tym momencie mamy to już ustawione. Możemy teraz przejść do podglądu i zobaczyć, jak wygląda nasz efekt. Możemy łatwo zauważyć, że ta karta jest najniżej, ta jest po środku i ta jest najwyżej. Mamy zrobione nasze schodki. Mam jeszcze dla Ciebie mały bonus. Tworząc taki efekt trójwymiarowości, możesz użyć jeszcze jednej właściwości w Webflow. Wybieramy sobie najpierw tą kartę, która jest najniżej i im coś jest bliżej nas, tym jest tak naprawdę większe w naszych oczach, a im dalej, tym zdaje się być mniejsze. Przechodzimy sobie zatem do Effects, tam gdzie jest Box Shadows i wybieramy sobie transformację, klikamy ikonkę plusa i wybieramy sobie skalę. I teraz w skali tutaj mamy 1. Jeżeli wkliknę tutaj powiedzmy 0,9, zamiast przecinka oczywiście używamy kropki, to zobacz, że moja karta się zmniejszyła. Oczywiście zmniejszyła się zdecydowanie za mocno, więc mogę na przykład zrobić 0,98 i zobaczyć, jak teraz będzie wyglądała. Jest delikatnie mniejsza, może 97, zróbmy w ten sposób. Teraz przechodzę do drugiej karty, ona będzie miała 1 i przechodzę do trzeciej karty i wybieram sobie ponownie skala i tym razem dodam te 3 setne, które odjęliśmy w tej karcie pierwszej, więc będziemy mieli 1,03. Ok. I zobaczmy teraz, jak to wygląda w podglądzie. Nasz efekt schodków i efekt oddalenia się konkretnych elementów o konkretną wartość od naszego tła jest spotęgowany. Jest jeszcze bardziej wyraźny i teraz bardzo wyraźnie widać, że ta karta jest najbliżej nas, ta jest troszeczkę dalej i ta jest najdalej. To wszystko, co chciałem Ci pokazać w tej lekcji. Mam nadzieję, że teraz proces tworzenia cienia będzie dużo łatwiejszy i przyjemniejszy. Jeżeli masz jakieś pytania, to daj mi znać w komentarzu, ja postaram się na nie odpowiedzieć. A jeżeli podobało Ci się to wideo i chcesz być na bieżąco z kolejnymi lekcjami odnośnie cienia, to zasubskrybuj mój kanał i kliknij w dzwoneczek, a my widzimy się w kolejnych lekcjach.